Dzień dobry kochani, witajcie we wtorkowy poranek. Zapraszam Was jak co dzień do naszej wspólnej gimnastyki, do pięciu rytuałów tybetańskich. Witam Hanię, Wiesię i Iwonę. Dziewczyny już czekają i mam nadzieję, że Wy też macie już maty przygotowane i że niecierpliwie czekacie na to, żeby wspólnie z nami napełnić się energią, wykonać te kilka prostych ćwiczeń i sprawić, żeby nasze życie mogło być dużo piękniejsze, prostsze, łatwiejsze, a przede wszystkim, żebyśmy mogli cieszyć się pięknem i sprawnością naszego ciała, bo to jest bardzo ważne założenie tej gimnastyki. Porusza jak najwięcej partii mięśniowych w naszym ciele, sprawiając, że one się rozciągają, uelastyczniają, a dzięki temu możemy tym naszym ciałem poruszać w przeróżnych zakresach i przez bardzo, bardzo długie lata. Zachęcam Was do tego, bo jest to z całą pewnością fantastyczna motywacja. A jeszcze dodatkowo może na Was podziała fakt, że legenda głosi, iż te rytuały sprawiają, że stajemy się coraz młodsi, że znikają nam siwe włosy lub pojawiają się dużo, dużo później i że nasze ciało z każdym dniem ćwiczeń się odmładza, a przynajmniej spowalnia to starzenie, więc szukamy od zawsze eliksiru na to, żeby żyć jak najdłużej i żeby nasze ciała były jak najpiękniejsze i całe mnóstwo różnych rzeczy wykonujemy po to, żeby właśnie w tym kierunku pójść i żeby się upięknić i, i odmłodzić, a wystarczy tylko codziennie kilka prostych ćwiczeń wykonać i z całą pewnością będzie to już skutkowało. Zachęcam. Oprócz tego zachęcam Was do tańczenia. Taniec intuicyjny, który online prowadzę w każdy czwartek, sprawia, że dodatkowo, oprócz tego, że nasze ciała będą piękne, to jeszcze będą one rozluźnione, zrelaksowane, będą w pełni służyły nam, bo dzięki kontaktowi z własnym ciałem, z własną duszą, z własnym sercem możemy podejmować decyzje, które są dla nas dobre i możemy kierować naszym życiem w taki sposób, żeby przeżyć je jak najlepiej. Wyrzucamy napięcia z ciała, wszechobecny stres, który dzisiaj dotyka każdego, w naszym ciele się zagnieżdża i je usztywnia, a tutaj możemy to z siebie wyrzucić i możemy sprawić, że nasze ciała będą przez cały czas giętkie, odprężone i zrelaksowane. Zachęcam Was też do tego, żeby pić wodę. Szykujemy sobie koniecznie ciepłą wodę i nie tylko podczas gimnastyki, ale każdego dnia przez cały dzień małymi łyczkami popijamy i nawadniamy organizm. Przypominam o tym, że skupiamy się na sobie, na ciele, wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, a zwłaszcza jeżeli dopiero zaczynacie, macie pełne przyzwolenie na to, żeby nie do końca poprawnie wykonywać te ćwiczenia. Wykonujcie je na tyle, na ile ciało Wam pozwala. I rozpocznijcie od trzech powtórzeń z każdego z rytuałów, zwiększając sobie o dwa, dojdziecie do pełnej liczby dwudziestu jeden przez kilka tygodni.
A tymczasem rozpoczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i wprowadzamy myśl: czuję się związana z niebem i ziemią. Czuję się związana z niebem i ziemią i z tą myślą rozpoczynamy od oddychania. Zapraszam. Otwórz okno. Puść trochę świeżego powietrza, stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana. Przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając nosem powietrze. Uruchom mięśnie brzucha tak, żeby brzuch napełnił się jak balonik. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie ustami, wypuść powietrze. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychaj, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, gdy ciało już maksymalnie się odwróci i dopiero wtedy szybko obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie już ustanie, to powoli przejdź na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę. Pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Czuję się związana z niebem i ziemią. Dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Rozluźnij, przewróć się na bok, powoli podnieś, popij wodę i uklęknij do trzeciego rytuału, rozstawiając nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości oprzyj palce stóp o matę, w miarę możliwości wyprostuj sylwetkę, wyciągnij się w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Tyle, ile jest dla Ciebie komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Czuję się związana z niebem i ziemią. Dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Poruszaj głową, żeby rozluźnić kark i w jedną stronę, i w drugą. Oddychaj. Pokręć ramionami. Popij wodę. I usiądź do czwartego rytuału, rozstawiając nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół i na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Czuję się związana z niebem i ziemią. Szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech. Wydech. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę.
i połóż się na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Jeżeli czujesz, że nie masz wystarczająco dużo sił w nadgarstkach, żeby unieść ciężar swojego ciała, a w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś do góry głowę, całe ciało podnieś w górę i na wdech wypnij pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę.
I do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Nogi pozostają ugięte w kolanach, odstawione o krok od pośladków. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Unosimy do góry miednicę. Prostujemy nogę, mocno zadarte palce i uginamy ją, prostujemy, pilnując, żeby biodra nie opadały w dół. Wdech, wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. Odstaw nogę, wyrównaj biodra i teraz druga. Palce zadarte, ugnij, wyprostuj, wdech i wydech. Odstaw nogę, opuść biodra, poruszaj nimi na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Oddychaj. Przewróć się na bok. Powoli podnieś, popij wodę. I połóż na brzuchu do deski. Nogi są rozstawione na szerokość bioder, palce stóp oparte o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na minutę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo możesz. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Trzymaj mocno mięśniami brzucha sylwetkę, zaciskaj pośladki, oddychaj, uśmiechaj się.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Połóż się wygodnie, oprzyj głowę na dłoniach, zamknij oczy i przez małą chwileczkę rozluźniaj ciało i wypuszczaj napięcia. Skup się na oddechu, rozprowadź go po całym ciele i kolejno rozluźniaj najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę, uśmiechnij się do siebie, wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, popij wodę. I wtorkowa gimnastyka zaliczona. Bardzo Wam dziękuję za wspólne ćwiczenia, za wspólną energię. Życzę Wam pięknego dnia.